Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to jest dzisiaj w odcinku, gdzie zareaguję na sezon 14. Od razu z góry przepraszam, że reakcja będzie troszeczkę inna niż zazwyczaj, ponieważ nagrywam tą reakcję trzeci dzień po starcie sezonu. W trakcie odcinka wam powiem co, a my patrzymy, co będzie, bo karnetu jeszcze wam powiem szczerze nie patrzyłem, także no będę chociaż miał reakcję, no i zobaczymy, czy coś w ogóle dostanę, jakiś dodatkowy styl czy coś, no nie wiem, co tu się po prostu stanie. Także widziałem większość trailerów i innych rzeczy, ale... A, kwaśny Krezus, hashtag FreeFortnite. Uzyskano nagrodę tego tygodnia. No i fajnie, mi się podoba, bo mamy skinka, także fajnie, odbieramy sobie jak najbardziej, fajny skinek. No i co? Może przejdźmy na samym początku do szafki i ubierzmy sobie tego skinka. I oczywiście wszystkie skiny z F-ki sobie weźmiemy. Dobra, i ubierzemy go sobie od razu. No i co? Zobaczymy, czy coś nowego w sklepie jest. Nic ciekawego nie ma. Oczywiście mamy 2700 na ulepszony karnet, ale nie będę kupował ulepszonego karnetu, bo tak czy jak setny nabije, a marnowanie ponad 1800 folców jest bez sensu. No to co? Idziemy do karnetu bojowego. Od razu może sobie po prostu ulepszę też ten karnecik, także uwaga. Karnecik 14 sezonu zostaje zakupiony. Karnet bojowy dostępny. I oczywiście odblokowujemy Thora za pierwszy poziom, także fajnie, że Thor jest. Nie wiem, jak on wygląda w gierce, ale spoko. Też od razu go sobie może ubierzemy, bo czemu nie? Bo myślę, że chyba pierwszą gierkę wam pokażę w sumie, jak to wygląda. I co? Mamy karnecik, także blask, bo przejrzymy teraz sobie karnet, także blask Bifrostu, no spoczko, spoczko. Cios Makniora, spoko. O, płaszcz Thora, fajny płaszczyk, podoba mi się, myślę, że do innych skinów będzie pasować. MCG. Czyli taka lotnia po prostu, no dobra. I co to jest? Zbierak, seria Marvel, by odblokować awansuj na poziom 8 i wykonuj wyzwanie. Aha, okej. Rozumiem, czy muszę jakieś wyzwanie tutaj zrobić. Mamy skórkę Blask Gwiazd. O, to jest podobne do Galaxy skórki, także ciekawe. O, MCG i styl to jest jakiś, czyli po prostu pewnie będzie parę styli do tego. Aha, rozumiem. I taki tor, no spoczko. Coś za darmo. Młot, Mjolnira, lotnia. O, to lotnia jest w ogóle. Widziałem tą lotnię generalnie w gierce i nawet spoczko to jest. I Bóg Piorunów i emotka zintegrowana, ciekawe. No spoczko. Oj, przynosi nas w ogóle do jednego tego. Bujna zieleń, spoczko. Horyzont wojny, jakiś ekranik, MCG, She-Hulk.
Okej, czyli tutaj mamy jakąś lotnię i Jennifer Walters, okej. No to jest spoko babeczka z Marvela, także gicior. Waga Sprawiedliwości, taki plecaczek, nieźle. Młoty Sprawiedliwości, no fajne. O, i drugi styl, że można takie, to też spoczko jest. Podnieść drużynę do zwycięstwa, przyładowanie gamma. I czy ona się zmieni tego skina? O, w sensie tego na skina, spoczko. Mam sobie poziom... Okej, spoczko. O, i Gruda teraz mamy, ale do niego jest więcej rzeczy, bo mamy światło żywiczne do niego, mamy plecak sadzonka Gruta, mamy żywicę, mamy żywiczne topory Gruta i też jest styl. No, takie nawet. Mamy samego Gruta. No, spoko Grucik. Mamy oczywiście styl do MCG. Korzenne skrzydło. Jakieś tam graffiti i brat w bitwie zintegrowane. Spoczko, no spoczko. O, tutaj mamy Storm, także też fajne. Chmurne. Uderzenie Storm, smuga, no i sama Storm, wiadomo. No też fajna, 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 fajna. MCG. Garść błyskawicy. O, taki zbierak, no ciekawy. Nadchodząca burza. Spoczko, spoczko. I potęga burzy. Kontroluj żywioły. No, taka, to akurat taka sobie emotka, tak szczerze. I teraz to jest Doktor Doom, z tego co wiem. Laska Dooma. Tak to się prezentuje. Tajemna stal. No, to takie słaba skórka, tak szczerze. Doktor Doom. No, nie jest to skin grywalny. Myślę, że może nim będę grał, ale nie wiem, czy jakoś bardzo, bo lepsze są skiny. Kielich przeznaczenia, git. Bo wszystko to jest w ogóle z Marvela, także ciekawe. MCG tutaj lotnia. Nie wiem, czemu to tak się wolno wczytuje, nie wiem. Ale okej. Lotnia tajemnej energii. No spoko, lotnia, taka git. Zrzut Dooma. O, takie były smugi z szóstego sezonu podobne. I dominacja doktora Dooma. Że se na tronie usiądzie? No okej. Mamy lotnię, oczywiście MCG, mamy też ekran wczytywania kryzys tożsamości. Mystique! O, Mystique w karnecie, ty. I on to trzeba będzie pograć. Mamy oczywiście, o, plecaczek, czaszka Mystique, ciekawe. Złocone ostrze morficzne, fajne takie dobre. O, i taka... Ej, nie, no to też jest nawet gicior. Szybkie wstęgi, błękit morficzny, o, to też jest git nawet i zmiennokształtna. I co się przemieni? W bombiko. Ciekawe, czy to będzie w gierce, tak w ogóle. O, i mamy skina, którym bym już chciał zagrać, no ale jestem dopiero tutaj. Płyta plecowa zbroi Ironmana. Wybór, no to takie słabe te dwa itemki, ale Tony Stark to fajny skinek, bardzo grywalny, pograłbym sobie nim. I kolejny styl to MCG, ej, to MCG ma z 10 styli normalnie, ja nie wiem, co to tak ma dużo. Ostrze energetyczne, o to też jest git, trzeba będzie wypróbować.
Tony Stark wyposażył telefon w osobisty kod bezpieczeństwa. Aha. Okej. I zbroję. Zmień się w Ironmana. I to jest cały karnet. A nie, czy co to jest? A. Do Wolverina. Baraż Berserkera. Cięcie z Adamantium. Trofeum Wolverina. To nie wiem, co to w sumie jest za robocik. Zażarte. MCG kolejny styl. Wolverine. A i sorry, że też jakoś mówię, ale też jest dosyć późna godzina i po prostu to nagrywam i wiecie. Wolverine, spoczko, broń X, sztandarek i emotka chyba do niego, tak? Emotka, no. I tu mam jakieś style. Jennifer Walters Karmazyno, o, to jest gicior. Storm Punkowa, git, to jest spoczko. Wolverine klasyczny. O, ciekawe, ciekawe. Doktor Doom, Bóg Imperator, okej. I Mystique taktyczna. A, no i to jest wszystko. Także no, tak wygląda karnet bojowy. Oczywiście, aha, to są po prostu wyzwania Wolverina, no okej. Karty medali. 55 karty medali. Jak widzieliście poprzedni odcinek, na pewno widzieliście w podsumowaniu moje wszystkie karty medali, także ciekawe. Mamy też komiksik i wyzwania mapy. Mamy wyzwania Wolverina, wyzwania tygodnia, a i ogólnie wyzwania. No i to chyba tyle z takich rzeczy, nie? Także co, ja już chyba... O, Bóg Piorunów. Aby blokować, awansuj na 15 poziom i ukończ wyzwania. No spoko. To co, to my się widzimy już w sumie w pierwszej gierce. Dobrze, także my się widzimy. Mam w ogóle parę miejscówek odkrytych. A co to jest? <gasps> O, to akurat fajne, dobra. Także postaram się w tym momencie opowiedzieć... Aha. A, to dobra, to wiem, o co chodzi. Polecimy sobie może po prostu na gasnące, a ja wam opowiem taką historię pewną, dlaczego w ogóle w tym momencie nagrywam to w trzeci dzień, a nie w pierwszy. Także historia polegała na tym, że w pierwszy dzień, kiedy pobierałem aktualizację, bodajże w 10 godzin pobrałem ponad 14 giga, co nie jest jakimś imponującym wynikiem. No i gdy już ściągałem i była ta 10 godzina ściągana, była 18. I o godzinie 18 nie było internetu. Mówię, dobra, godzinę, dwie poczekam, mówię, nie będzie internetu, później znowu sobie zagram, bo... O, tu w ogóle jakieś roboty. Bo nie ma jakiegoś internetu ani nic, także no ciekawe to po prostu, nie? Także no mówię, no spoko, no to sobie poczekam. I mówię, tam na chillku, na spokojnie i będzie git. Jest godzina 22, mówię, internetu nie ma. No to raczej już nie będzie internetu do końca tego dnia. Jest następny dzień, piątek, czekam. Jest godzina 10, internetu nadal nie ma. Jest godzina 15, internetu nadal nie ma. Jest godzina 20, internetu nie ma. I znajdujemy się w trzeci dzień, gdzie po prostu jestem tak normalnie, no nie wiem, no jest po prostu tak No zdenerwowany taki po prostu jestem, że w tym momencie jest trzeci dzień sezonu, a ja w tym momencie gram pierwszą gierkę od 3 dni. Także sorry, jeśli będę lamił, ale no troszeczkę to takie wiecie, no jednak myślałem, że będzie git, że będzie spoko i że w ogóle sobie pogram normalnie od początku sezonu, wszystko będzie w jak najlepszym porządku, a to się okazuje, że nagle jest trzeci dzień i dopiero gierkę odpalam. Ale to tak czy siak by mogło się okazać inaczej, bo bym mógł dopiero w poniedziałek, tak jak informowałem na Discordzie, że dopiero miałem powrócić w... O, impulsiki przywrócili, fajnie. O, jest ta pompka, ja tą pompką chcę pograć, bo ona wróciła, także trzeba ją pograć. Mogę zagrać dopiero w poniedziałek, no ale jest chociaż ta sobota i mogę sobie teraz zagrać, więc chociaż tyle mi w sposób... O! Jestem kustomnikiem, powrócił. Że mogę sobie właśnie teraz pograć, a nie w poniedziałek, także git. Także no jeśli chodzi o to, dlaczego nie grałem w pierwszy dzień sezonu, a w trzeci, to chodziło o to, że po prostu nie miałem internetu, tak jak was informowałem, także no cóż, no nie wiem, no zdarza się, no nic na to nie poradzę. Mam nadzieję, że po prostu w przyszłości takich akcji nie będzie i że będzie po prostu lepiej. Dostał 50. Dobra, leży, ale kurczę, dawał opór. <laughs> Dawał opór, nie powiem, że nie, bo tak, wiecie, jeszcze tak jakoś dobrze nie gram, no bo jednak, no dopiero się przyzwyczaiłem do nowego sezonu, a już kurde muszę się bić z pierwszymi typami, także ciekawy, jest ciekawy. Nie mam też strefy, co zauważyłem, więc lecimy coś luto. O kurde. Dobra, dostał raz. Okej. 46. 20. Mi leży, dobra, nice, pokrzam. Ale odbijacze w ogóle powróciły. Ej, budować nie mogę nawet. Tyle. Dostał 30, dostał 27. Oj, qln po... nie wiem. Siema ziomek, czy można cię się zakolegować z tobą? Chłop ma kombata w ogóle. 58, dobrze, nice, leży, pokczamp. Mamy w ogóle kombata, więc chyba sobie kombata weźmiemy, co? Co wy o tym <laughs> sądzicie, bo myślę, że kombat 8 ammo ma w ogóle. Ciekawe. No spoko, spoko. Nie powiem, że nie. Tylko że no, na takiej miejscówce tyle fightów, to się nawet nie spodziewałem, że tyle się będę bił na tej miejscówce. Także widzę ziomka. Dobra, to jest bocik, także...
Zabijmy go po prostu sobie. Fraga. O, dostaliśmy jakieś dziedzictwo. I co tu się bije? <gasps> Osłona cierniowa... Co? W ogóle będę... Nie wiem. Tyle tych rzeczy zostało przywróconych, że naprawdę. Ej, wezmę to, bo nie wiem, co to jest, jestem ciekawy. Coś od Groota, jak to się używa, bo wiem, że teraz mityczne bronie to są właśnie te spele jakby i wiem, że tych speli są chyba 4 czy nawet więcej, także no. Możecie mi napisać też w komentarzach. Możecie mi w ogóle trochę rzeczy napisać w tych <laughs> komentarzach, bo jednak trochę rzeczy no tak jeszcze jakby do końca nie wiem. Ej, ale w ogóle ta broń jest totalnie inna, w sensie inaczej strzela niż kiedyś i jest taka totalnie inna, nie? Także użyjmy tego spela, nie wiem, jak tego się używa. Aha, tak się tego używa. Okej, się po prostu tym... No spoko, w sensie... Spoko speli co 25 sekund. No to kicior, myślę. W sensie nie jakaś najgorsze, w sensie do jakiegoś uciekania, do czegoś. Nie wiem, czy to się da zbić, jak się ucieka, ale no zobaczymy, nie? Nie no, ziomek jest pijany. Jaką mi bombę dał w ogóle? Nie! Ale się uleczyłem tym! Ale top 10, kurde, szkoda, ale... Zanulowałem to od razu, ale to mnie leczyło! Nie no, doszedłbym. No dobra, widzowie, no nie udało się na pierwszej gierce, no na pewno wam wrzucę pewnie pierwszego mojego wina. Także ja oceniam sezon na grube 9 na 10, bardzo mi się podoba. No tylko jak mówię, nie grałem przez te 3 dni, no i niestety no troszeczkę skill nie był jakiś za dobry. A mogłem tutaj jeszcze coś ugrać, mogłem wygrać nawet, a chłop jeszcze sobie tańczy emotkę. Mogłem to wygrać, no niestety się nie udało, w ogóle widzimy chłopa, co ma Groota, to chyba chłop kupił ulepszony karnet czy coś, albo nie wiem. Ale no co, my się widzimy po prostu w następnym odcinku, który będzie już no niedługo. I to by było na tyle, ja wam dziękuję i po prostu widzimy się w następnych odcinkach. A i możecie zostawić suba z dzwonem, łapę w górę, jakiś komentarz fajny. No i co, my się widzimy może w pierwszym odcinku z jakiegoś wina, może wszystkie kille i ostatni kill do wina. Może taki odcinek zrobię, albo jakieś highlightsy po prostu. I to by było na tyle. Nara!